Dziś wyjątkowy dzień, bo właśnie redakcja motocaina.pl odebrała 4 Renault Megane E-Tech elektryczne i te samochody będziemy testować dla Was przez cały maj, po to, żeby pokazać Wam wszystkie zalety i wady samochodów elektrycznych właśnie z koncernu Renault. Ja skupię się na pewno na systemie multimedialnym opartym na usługach Google, ale także pokażę na pewno wszystkie technologie, które drzemią w tym samochodzie.
Ja natomiast pokażę Wam wszystkie zmiany, jakie zaszły w nadwoziu i w designie tego samochodu. Już na pierwszy rzut oka widać, że ta Meganka to jest zupełnie inny twór niż czwarta generacja. Pokażę Wam wszystkie smaczki, wszystkie elementy, które są charakterystyczne dla tej piątej generacji, ale oczywiście nie zapomnę też wspomnieć o ogólnych wrażeniach z mojej jazdy, z mojej przygody Renault, więc zapraszam.
Skupimy się także na dźwięku, wrażeniach, jakie zapewnia nowy system Harman Kardon, a także na nowych dźwiękach kierunkowskazów, cofania czy informowania o niezapiętych pasach. Nie zapomnimy także o ważnych rzeczach w elektrykach jak zasięg czy ładowanie.
A wszystkie nasze relacje z testu miesięcznego Renault Megane E-Tech elektrycznego znajdziecie oczywiście na naszych socialach, czyli przede wszystkim na YouTube, na Instagramie oraz na Facebooku.
Zapraszamy.